D W L Banda w Polsce awangarda. Jeździmy po landach, granda, znów sławiąc kolejorza sztandar.
A kto tutaj?
Witam serdecznie, wracam, wracam.
A kto? Cały Poznań się cieszy, słuchaj. Poznań i okolica, Kępno, wszyscy się cieszą.
Wiadomo. Do tego to powinno być, wiesz, witamy w Kępnie Motyl.
Tak.
I witamy z powrotem, witamy, witamy z powrotem.
Witamy w Kępnie Motyl. Za, zaraz za... Ja to nagram, ja to nagram. Dobra informacja jest taka, że dzisiaj wygramy.
To jest ba- akurat bardzo dobra informacja, ale ta wcześniejsza to jest fatalna.
No. Że co, że będzie padać o siedemnastej?
Tak.
Nie lubisz grać w deszczu?
Fatalna informacja. Nienawidzę.
Cholera. Dobra, to zadzwonię gdzie trzeba i odwołam ten deszcz.
O! Takich rzeczy nie nagrywaj, no. Nie w takich miejscach. Było nagrane, nie było. Dostałem z piłki w głowę przez przeciwników.
No. O, już?
Także jak wejdę, to oddam.
Jeszcze się mecz nie zaczął. Oddasz. Już wiesz, który, wiesz, który to był?
Wiem.
Dobrze, dobrze. Trąbi.
Sprawa oczywista.
Zmieniasz piłkę w golfa teraz?
Nie, piłka mi się podoba chyba chyba.
Znaczy na golf chyba się odmienia.
To jestem za słaby w to.
Jednak jesteś za słaby.
To, to nie to.
Ale wiesz, nie od razu Rzym zbudowano.
No tak. Ale to po karierze, po karierze.
Może rozmawiam z jakimś mistrzem świata przyszłym w golfie.
A czy ja tak wyglądam na takiego?
No?
No.
Pokaż, ale pokaż, bo jeszcze fryzurka nowa, no.
Ale co? Nowa?
Nie no, wygląda.
Ładniej, nie? Tak mi mówią właśnie też.
No, mistrz świata w golfa jak nic.
Symon mnie pochwalił. Ale małpa to jest taki elegant.
Piłkarskiego z Kępna Bokną Akademii Piłkarskiej Rejsa. Brawa dla nich!
Zmieniamy strony, zaczynamy.
To wygramy!
Banda kiboli!
Banda kiboli! Banda kiboli! Banda kiboli!
Najlepszy klub i chwała mu! Rozjebiemy cały stadion! Przyjechał tu najlepszy klub i chwała mu! Rozjebiemy cały stadion w Kolejorz na Fanatyczny krzyk i gardeł rytm prowadzi cię do mistrzostwa, które blisko jest. Kolejorz na Jesteśmy zawsze tam, potęga nasza twarz, Kolejorzu nigdy nie będziesz sam. Przemierzamy cały świat. Wiele sezonów, kilkadziesiąt lat. Jesteśmy zawsze tam, potęga nasza twarz, Kolejorzu nigdy nie będziesz sam. Przemierzamy cały świat. Przemierzamy cały świat. Wiele sezonów, kilkadziesiąt lat. Jesteśmy zawsze tam, potęga nasza twarz. Zawsze tam, gdzie nasz Kolejorz gra! Kolejorz gol! Czy Szczecin to czy Śląsk? Wszędzie nas słychać głos! Kolejorz gol! Boi się nas cały świat! Boją się nas kibice angielscy! Boją się nas także holenderscy! Kolejorzu, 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 ty najlepszych kibiców w świecie masz! Poznań, hej kolejorz! Poznań, Poznań, hej kolejorz! Poznań, Poznań, hej kolejorz!
Brawo, brawo, boy, brawo. Dobrze. Uważaj, Paco, uważaj.
Kolejorz walczyć! Walczyć, kolejorz walczyć!
Po pierwszych czterdziestu pięciu minutach wynik zero do zera.
Ładnie tańczycie.
Ale grają. Pierwszy raz jestem na meczu, gdzie są grane piosenki weselne. Wspaniale.
Na salę z powrotem zapraszam. Na salę, tańczyć.
Na salę? Dobrze.
Szerzej! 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 Ruch, panowie, ruch! Ruch, bo stoimy! Szeroko. Dobrze. Jest! Zakończyło się spotkanie dwudziestej ósmej kolejki. Zapraszam kibiców w czwartek trzydziestego maja w Boże Ciało na godzinę szesnastą, a przeciwnikiem Kępińskiej Polonii będzie...
Ale miałeś chętkę dzisiaj na brameczkę, co? Przyznaj się.
Zabrakło koncentracji.
Widziałam.
Ja też widziałem, ale zabrakło koncentracji.
Następnym razem. No daj mi piątkę! Ty chamie jeden!
Przejdę obok, będę...
Walkę! Kolejorz dzięki za wsparcie! Kolejorz dzięki za wsparcie! Dzięki za wsparcie! Kolejorz dzięki za wsparcie!
Nie jest źle, nie jest dobrze.
Nie jest źle, nie jest dobrze, raz z górki, raz pod górkę, jak to mówią. A dzisiaj tak jakby ani w te, ani we w te.
O, ale niestety nie dostaliśmy bramki w ostatniej minucie, także jest progres.
Tak, też o tym myślałam.
Ale doping to.
No top!
Nie warto.
Czyli mówicie, że Karol kupi mi nowe buty.
Tak, że tylko, że tylko wejdziesz do domu, już je wyrzucisz, a on już pojedzie po nowe.
Ale super.
Dzisiaj to załatwi.
pięćdziesiąt procent, ale taki szkoda panowie. Szkoda, bo mieliśmy sytuację do tego, żeby wygrać to spotkanie. To na pewno. A z drugiej strony panowie też musimy szanować, szanować ten punkt, bo, bo takie mecze już w tym sezonie przegrywaliśmy i to przegrywaliśmy właśnie jedną bramką, które wyglądały na mecze, wyglądały na mecze remisowe. Na pewno dziękuję za walkę, bo na pewno zostawiliście dzisiaj dużo, dużo zdrowia na boisku. Dziękuję, jedziemy, jedziemy dalej do kolejnych spotkań. Dziękuję.
Rowery dzięki za wsparcie! Dzięki za wsparcie!
Kurwa! Może jeszcze raz! Dzięki za wsparcie!
Rowery dzięki za wsparcie!